Nadszedł czas, by
Jest, jest, pierwszy znaleziony! Tak, udało się! Słuchajcie, mam grzyba, mam grzyba tutaj normalnie w ręku, widzicie? O, tak, sobie tutaj go znalazłem pod drzewkiem, mój pierwszy grzyb. Wybrałem się ze SmileSlowem, moim braciszkiem, na grzyby, ale niestety on się zgubił gdzieś, poszedł w inną stronę i nie znalazł. Ja mam pierwszego, muchomora też mam, ale muchomor jest mi do niczego, mogę go wyrzucić. Wiecie co? Ogólnie coś jeszcze z daleka tam widzę. Tam jest jakby jakiś domek czy coś, a ja nie wiem, gdzie ja jestem, więc pójdę się zapytać o drogę. Niby kompas mam, ale w którą stronę iść, to ja nie mam pojęcia. Czekajcie, o, o, obróciło mnie, jak prawym nacisnąłem. Dobra, tu jest jakiś domek, ktoś tutaj musi mieszkać. Pójdziemy, zapytamy się o drogę, może nam powie, gdzie tutaj do miasta, bo jestem w szczerym lesie. Normalnie nie ma tu nic poza tym. Ciekawe, kto tutaj mieszka. Zaraz otworzę te drzwi, ale na sam początek naciśnijcie łapeczkę w górę, właśnie żeby was nic nie ominęło. Naciskajcie łapki w górę, a my wchodzimy, wchodzimy, otwieramy, zobaczymy, co tu za rodzinka villagerów mieszka. Halo, dzień do... Dzie, dzień, dzień dobry, e, wi, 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 witam. Ej, to jest ten gościu, to jest ten gościu Woody. E, dobry, dobry, on jest jakiś zmutowany, straszny i ma nogi pająka jakby. E, dzień dobry, witam. O, o, o co chodzi? Ja, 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 ja przepraszam, ja nic jednak nie chcę, ja się po prostu zgubiłem, proszę pana. Ja nic nie chcę, ja nic nie chcę. Dobra, ej, tu jest jakaś fura, może nią odjadę. E, e, panie, mogę pożyczyć busa? Bo ja się zgubiłem. Prze, przepraszam. Ej, czekaj, czekaj, on wsiada! Co jest grane? E, on tu jakieś tabliczki ma napisane, co? Jeżeli chcecie przeżyć, to chodźcie za mną, musicie coś przej... przejść, co? Ej, panie Woody, panie Woody, ale ja nic nie chcę przechodzić, ja chcę żyć, ale nie chcę nic przechodzić. Co to w ogóle jakaś stacja paliwowa stara jest? On w ogóle gdzieś chciał busem jechać. Czy pan mnie podwiezie do miasta? Proszę pana, pan mnie podwiezie? On kiwa, że tak. No dobra, no, skoro tak mówi, no to okej, no to czekaj panie, dobra, wsiadam, jedziemy. Mur, nogi, ręce wystają. Co się dzieje? Jadę ze strasznym Woodym. Ej, nie jest za fajnie, no ale dobra, skoro jedzie. Panie, panie, ale pan prawo jazdy chyba w chipsach wygrałeś. W ogóle gdzie on tutaj jeździ? Wow, jak my, ekran mną rzuca. Panie, gdzie my jedziemy? <laughs> Ja chcę stąd wyjechać jak najszybciej. O, dobra, je, gdzieś jesteśmy, gdzieś jesteśmy. Poczekajcie, gdzieś mnie tutaj dowiózł. Panie, ale to nie jest żadne miasto, to są jakieś budowle, budynki. Co to jest grane? On mi coś tutaj pokazuje. To jest jakiś niebieski budynek, tu mamy żółty, tam mamy zielony, tam mamy czarny. Ej, tu są jakieś lalki, a, a przecież Woody to też jest lalka. On, on jest takim chłopem, poczekajcie, ja mam, mam dla was zagadkę, widzowie. On z takim e, chłopem normalnie w skafandrze nagrywał. Oglądaliście to kiedyś? Był Woody i ten drugi. Chyba wiecie, o kogo mi chodzi, co? Bo ja wiem, jak on się nazywa, ale zostawię to dla was i powiem wam, że ten drugi to jest w skafandrze. Napiszcie w komentarzu, czy wiecie, a my tutaj zobaczymy. Ej, nie wygląda to zbyt dobrze. Ta zabawka jest jeszcze gorsza niż ten Woody. Woody ma czerwone oczy, jakieś straszne zęby i nogi pająka. Dobra, okej, i mamy jakąś tabliczkę. Ustaw tutaj spawn pointa.
No dobra, jeżeli muszę, no to ustawiam. Ciekawe, gdzie jest SmileSlow. SmileSlow, jesteś tu? Halo? Pomocy potrzebuję! Może od niego ucieknę, chociaż nie, on ma nogi pająka, on mnie dogoni, on jest jakiś wielki, przerośnięty. W ogóle ręce jego. Poczekajcie, on mi coś tu pokazuje. A, do tego można wejść. No dobra, ale mamy też jakieś pytanie. dwa plus dwa razy dwa. Aha. Ej, dobra, wiecie co? Ja odpowiem pod warunkiem, że zostawicie subika i ogólnie wy możecie ze mną razem odpowiadać. Piszcie komentarze, zastopujcie sobie filmik, napiszcie, ile to się równa, a ja też będę odpowiadał. Ogólnie są tutaj jakieś odpowiedzi chyba. osiem, sześć i cztery. No ile to się może równać? Zostawcie subika, widzowie, bo dobijamy trzysta tysięcy, na trzysta tysięcy szykuje się fajna niespodzianka, a my spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. dwa plus dwa razy dwa. No to wiecie co? To jest chyba najpierw się mnoży, później się dodaje, czyli to jest cztery plus dwa to jest sześć, czyli naciskamy szóstkę i, i dostaliśmy uniwersalny klucz. Ej, Woody, mam uniwersalny klucz. A, chyba do tego, dobra. No to otwieramy, wychodzimy. Proszę, oddaję klucz, ja, ja, ja go nie chcę, no to wchodzę tu. Woody, idziesz ze mną? Idziesz ze mną? Wchodzisz tu? Ej, nie, zamknął mi drzwi. No okej, no skoro on nie chce zejść, a tutaj nic nie ma w środku, oprócz jednej wielkiej dziury, którą, e, która prowadzi tam na dół. Aha, okej, chyba już wszystko zaczynam rozumieć. Słuchajcie, ja normalnie musiałem tego spawn pointa przed tym budynkiem ustawić. W razie W jak się zabije, to powinienem się tam zrespić. Zobaczymy, czy to działa. Okej, no to skaczemy. trzy, dwa, jeden, hop, i lecę w dół. Uważaj, Sebek! Wow, ale mi się udało, ale mi się fuksło. Ej, SmileSlow? Czy ja dobrze widzę, to ty? Yy, co ty tu robisz? Ej, ciebie też tutaj, Woody! Znalazłeś ten dom, poszedłeś tam i on cię tu przywiózł? Co jest grane? Ej, nie jestem tu sam, SmileSlow tutaj jest. I mamy te zabawki jakieś, on trzyma szafę grającą, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, no to przeskoczmy te zabawki. Tu jest pełno spajków, no to poprzeskakujmy je. Oła, oła, ciekawe dokąd to prowadzi. Ten Woody nas tutaj yy, kazał nam wejść i to przejść, ale ciekawe co tutaj będzie na końcu. Także przechodzimy powolutku. Ej, mam strasznie mało życia. SmileSlow, życie mi się nie regeneruje. Jesteś w stanie mi coś dać, żeby, żeby zaczęło się regenerować, bo... O, dobra, regeneruje się. Okej, okej, już idę za tobą, już idę za tobą. Siup, siup, tylko Sebek, uważaj na te spajki, żeby tutaj nie, nie, nie paść, bo nie wiem, czy ten spawn point zadziała. Dobra, mamy tutaj coś jeszcze. Ej, co jest grane? Tu jest woda, dobra, to do tej wody. Hop, i udało mi się, okej. Tu mamy jakieś inne zabawki. Ej, co to jest za gościu z maczugą i, i co z aureolą nad głową? Yy, dziwne mi się to wydaje, ale okej, mamy tu jakąś substancję porozlewaną. No i to pomieszczenie jest całe żółte. A, wpadłem w to, wpadłem w to, coś mnie bije. Wow, przeżyłem. Ej, nagle coś mi się ścięło i życie mi się zregenerowało. Dziwna sprawa.
Dobra, no to idziemy dalej, musimy to przejść, SmileSlow, ja chcę stąd wyjść i ja, ja chciałem tylko na grzyby iść. Czekaj, my chyba źle poszliśmy, tutaj tędy powinniśmy iść, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, przeskakuję, a ja i wszedłem znowu tą substancję. Chodź, SmileSlow, chodź, chodź, tu jest jakaś skrzynka i mamy wiadro wody, no to chyba będzie nam potrzebne. Weź sobie jedno, ja biorę jedno i tutaj znowu mamy zeskocznię. A, dobra, rozumiem, musimy rozlać pod siebie wodę. No to zeskakujemy i rozlewamy. Udało mi się, okej, posprzątam po sobie, albo nie, SmileSlow, ja ci rozle... rozleję. <laughs> Sorry, za późno. Dobra, ale przeżył. Najważniejsze, że przeżył. Jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, gdzie jest pełno jakichś takich maskotek, zabawek, nie wiem, co to ma znaczyć. Jakiś w ogóle Herobrine przebrany, tak mi się wydaje. Tu są drzwi i ej, ze skały macierzystej jakieś pomieszczenie zbudowane. Zobaczmy, co w nim jest. Otwieramy tu jedne drzwi, tutaj drugie i tutaj mamy T N T. O nie! Ej, to jest pomieszczenie, w którym normalnie mamy się załatwić i chyba odrodzimy się u góry. W ten sposób przejdziemy, to przynajmniej tak mi się wydaje. Czekaj, ja tutaj zamknę drzwi, tu jest skrzynka i w tej skrzynce mamy krzesiwo. Tak, to jest to, czego się spodziewałem. Dobra, SmileSlow, wybacz mi, ale muszę to zrobić. Podpalam, podpalam, uważaj, wybuchniemy! Bum! Nie żyję, padłem! Dobra, klikam odrodzenie i, i Woody, ej, Woody tu jest. Woody, słuchaj, ja oddaję wia- wiadro wody, ja to przeszedłem, mogę już sobie iść, czy nie? E, kiwa, że nie. A SmileSlow, mój brat, gdzie on jest? SmileSlow, halo, gdzie jesteś? Ej, nie ma go, ale o, ten Woody prowadzi mnie do drugiego pomieszczenia, żółtego tym razem, a to było niebieskie. A, w tym niebieskim było żółte na dole, a w tym żółtym może będzie niebieski. Dziwna sytuacja, dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj też jest jakieś zadanko do obliczenia. trzy plus trzy i w nawiasie dwa plus jeden, albo razy. E, ej, to jest zastanawiające. Ja chyba wiem, ale nie wiem, czy wy wiecie. Jeżeli tak, to możecie napisać w komentarzu. Mi się wydaje, że to będzie odpowiedź dwanaście, a czy tak będzie? Czekajcie. Tak, zgadłem. <laughs> Haha, Woody, mam klucz i wchodzę. Tylko nie ma mojego brata niestety. Ej, ale tu ciemno. Panie Woody, panie Woody, zapal mi pan światło. Dziękuję bardzo. Dobra, światło się zapaliło. Drzwi zostawię otwarte w razie W dla SmileSlowa i tutaj mamy zajść ze skocznie na dół. Okej, no to teraz mamy niebieskie pomieszczenie. Tam było żółte, tu jest niebieskie. No to zeskakujemy na dół i co my tutaj mamy? Jest, jest strasznie. Nie wygląda to zbyt dobrze. Tu są jakieś kości jeszcze? Eee, co ja tutaj robię? Ja się zastanawiam. Dobra, e, poczekajcie, muszę zobaczyć. Tu jest, są dynamity, tu jest trumna. Dynamitów już nie używamy. Tu mamy jaką wyrzutnię w ogóle. Okej, no to przejdźmy i stąd wyjdźmy jak najszybciej, jak najszybciej. Ciekawe, czy mój brat tu do mnie dojdzie. Poczekajcie, może na niego poczekamy, co? E, czekajcie, schodzi czy nie schodzi? On powinien zlecieć tak jak ja z góry, nie? SmileSlow, jesteś tu?
Słyszysz mnie? Halo? Przecież on e, rozwalił się razem ze mną, nie? Na tych T N T, więc teoretycznie powinien się odrodzić w tym samym miejscu co ja. Zobaczmy, czy on spadnie z góry, czy on tutaj będzie, czy on mi pomoże. Czekajcie, przeskoczę sobie dalej w razie W, dobra. Albo nie będę na niego czekał. A nie, on sobie stoi tutaj. Ej, on już to przeszedł. Okej, no to ty, dobrze, że ciebie mam obok, bo samym się bał. Zostawiłeś łapeczkę i subika. O właśnie, widzowie, to jest dla was pytanko. Ja, ja, ej, SmileSlow, odpowiedz, że nie. Zobaczymy, co się stanie. Najwyżej jak padniesz, to się odrodzisz i znowu tu przyjdziesz. No, patrzcie i nie, SmileSlow nie kliknął i słuchajcie, rozwaliło go, czyli musimy przejść przez tak. Dobra, kolejne pytanie. E, ile minut ma godzina? A ja chyba wiem, to będzie sześćdziesiąt, tak, oczywiście. Godzina ma sześćdziesiąt minut, a tutaj dwa plus cztery podzielić na dwa. To się równa dwa plus dwa, e, nie, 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 czekajcie, to, to jakoś inaczej się robi. E, najpierw dodawanie, czyli sześć e, podzielić na dwa to będzie trzy, ok, przechodzimy tu. E, nie, ej, źle odpowiedziałem, źle odpowiedziałem. Muszę iść jeszcze raz, widzicie, odrodziłem się w tym miejscu. No dobra, no to teraz wiem, o co chodzi, ale mam strasznie ciemno, Woody, zapal światło, jeżeli mnie słyszysz. O, usłyszał mnie, dzięki bardzo. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Musimy teraz, znamy na wszystkie odpowiedzi, pyta-, znaczy na wszystkie pytania odpowiedzi, także szybko przechodzimy. Zostawiłeś subika, tak, godzina sześćdziesiąt minut i tutaj musi być cztery. No dobra, no to przechodzimy i idziemy dalej. SmileSlow jest tutaj, okej, no to SmileSlow musimy tu doskoczyć, będzie ciężko chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Poczekaj, nie pchaj się, ajajaj, nie możesz się pchać, czekaj, ja pierwszy, ja pierwszy, ja przodem, ja przodem idę. I siup, dobra, dałem radę, teraz tutaj, okej, dajemy radę, teraz tu, tędy. Ej, SmileSlow, dawaj, dawaj, bo nie ma czasu. Idzie za mną, okej, ej, spadamy, ej, co jest grane? Tutaj ktoś jest, o nie, oni mnie rozwalą, oni mnie rozwalą, pomocy, pomocy, dawaj ich, dawaj ich, mam łopę, mam siekierkę, ej, mam siekierkę, siekierką ich nawalam, tylko nie wiem, czy z nimi sobie poradzę, ich jest za dużo, ich jest za dużo, SmileSlow, pomóż mi. O, on ma mieczyk, dobra, tutaj powinien być mieczyk, czekajcie, zobaczymy, zobaczymy, jest mieczyk, żelazny miecz, okej, bierzemy go i nawalamy, nawalamy, a macie, a macie, tak jest, to są straszni pillagerowie albo villagerowie, straszni villagerowie, bardziej villagerowie zombie, o tak, dobra, nawalaj ich, nawalaj, muszą paść, jeszcze jeden, jeszcze jeden, okej, udało się, daliśmy radę. I teraz potrzebujemy klucza, żeby zejść dalej, a klucz gdzie może być? W ogóle mojego grzyba zostawiłem, muszę go wziąć, bo tylko jednego znalazłem w lesie. I tu jest skrzynka, w tej skrzynce jest klucz? Tak, tu jest klucz, dobra, otwieramy, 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 cyk, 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 okej, cztery kłódki się otworzyły i teraz, wow, kompasem się teleportowałem. Ej, tutaj kolejne zombiaki są, dawaj ich, dawaj ich, bo mam mało życia, nawalaj, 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 a macie zombiaki, a macie, SmileSlow spadł, okej, no to idziemy, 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 a masz, a masz, a, tym kompasem chyba idzie się teleportować z tego co pamiętam, poczekajcie, spójrzmy, zobaczmy i tak, teleportowałem się na dół, ej stary, co to było, widziałeś to?
To było kozackie. Dobra, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Tych zombie jest jeszcze więcej. One mają chyba nas rozwalić, czy nie? Idziemy na dół, idziemy na dół, hop, otwieramy, otwieramy, otwieramy i one też wpadają na dół. <laughs> To jest w sumie dobre. Dobra, rozwalamy je, rozwalamy, mam mało życia, ale chyba dam radę, chyba dam radę. Oby, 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 porozwala ich Sebek, dasz radę. A masz, ile ich jest tu w ogóle. Dobra, zeskakujemy, nie traćmy czasu. Idziemy na dół, idziemy na dół. Nie, nie mogę zejść na dół. Dobra, rozwalmy je, rozwalmy je. A masz, a masz, a masz. Okej, tutaj jest kolejne pomieszczenie jakieś ciemne, także schodzimy i lecimy. Nie, wypadłem poza świat! Co się stało? O nie, nie żyjesz. Gracz Smiluś wypadł poza świat. Dobra, klikam odrodzenie i jestem na górze. Ale fartem się udało. Dobra, idziemy teraz do zielonego. Ej, tu jest Woody. Woody, słuchaj, ja mam takie pytanko, bo widzę, że jeszcze dwa przejścia są, a mogę, a mogę tylko jedno zrobić? Mogę jedno przejście zrobić, Woody? E, do, to, tak, ej, wy, a wypuścisz mnie? Wypuścisz mnie? Dasz mi swój samochód, busa, czy nie, jak przejdę to? E, nie? Nie dasz mi busa? No dobra, a pokażesz mi, w którą stronę jest wioska przynajmniej? O, kiwa, że tak, no dobra, no to super. SmileSlow, dawaj! Ciekawe, czy on się odrodził, czy on spadł, czy nie, on jest jakiś wolny. Dobra, e, mam ciemno w pomieszczeniu, więc e, możesz mi od razu światło zapalić. I tutaj mamy pytanie, ile Sebek ma subów? Co? Skąd takie pytanie tutaj u Woody'ego w, w jakichś pomieszczeniach? Ej, ale dobra, to jest świetne pytanie. To jest pytanie generalnie, widzowie, dla was, a więc możecie odpowiedzieć, czy sto pięćdziesiąt, czy pięćset, czy dwieście pięćdziesiąt. Ja obstawiam chyba, nie no, znaczy ja wiem, ja wiem, na pewno dwieście pięćdziesiąt. Tak, dostałem klucz, mam nadzieję, że wy widzowie też wiedzieliście. Dobra, otwieramy i wchodzimy, wchodzimy, tu jest jakiś zielony budynek i zielone pomieszczenie chyba w środku, także schodzimy na sam dół. Okej, mamy tutaj wodę porozlewaną, a i parkura do przejścia. Tu jest coś porozlewane, tam na końcu coś musi być. Czekamy na SmileSlowa, czy idziemy? Idziemy, nie będziemy na niego czekali. Dobra, przechodzimy tutaj, przechodzimy tutaj. Uff, dałem radę, widzieliście jak na kozaku to przeszedłem? Dobra, teraz tutaj, teraz tutaj, no ale świetnie, daję radę sobie. Dobra, radzę sobie, teraz tutaj, elegancko, patrzcie, ja w parkurach jestem niesamowity. Okej, przechodzę to bez problemu. Dobra, panie, Sebek nie ma z niczym problemu. Patrzcie na to, jak szybko. Ciekawe, gdzie jest SmileSlow. SmileSlow, gdzie jesteś? Halo, potrzebujecie. <laughs> Albo sobie sam poradzę? Nie, nie, nie ma go. Dobra, nie będę czekał. Schodzimy na dół i o! O, miałem wpaść we wodę, ale się nie udało. Ej, SmileSlow już na ciągniku! Dlaczego on jest tak szybko? Ty, czekaj, czekaj, ja też chcę, ja też chcę. Weźmiemy tu, wywalimy te uniwersalne klucze i czekajcie, otworzymy tu i mamy tu traktor i paliwko. Okej, dobra, no to sobie paliwka więcej wezmę. Ciekawe, do czego to będzie. Jakieś ciężkie przejście czy coś? SmileSlow, postawisz mi traktor, bo ja nie mogę. Coś mi się zepsuło, nie wiem. Trzymaj tu traktor, trzymaj, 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 wyrzuciłem ci, bo mi coś nie działa. Zepsuło się czy co? O dobra, mamy ciągniczek. Okej, no to teraz sobie go zaleję paliwkiem. Dobra, wlewamy paliwko, zobaczcie, z banieczki paliwko się leje. Ogólnie jedną bańkę wezmę dla siebie, nie będę jej zalewał. Wchodzimy na ciągnik i jedziemy ciągnikiem. Ciekawe, przez co trzeba przejechać, że E, ciągnik jest do tego potrzebny, musi być duże, duże błoto. A nie, chociaż tutaj są kolce. A, dobra, już wiem, nie możemy wjeżdżać tym ciągnikiem w te kolce, bo normalnie rozwalimy sobie ciągnik, tak jak SmileSlow przed chwilą. Okej, to delikatnie, powoli, powoli, powoli. To jest ostatnie nasze przejście, więc musimy to przejść. Hop, siup, dobra, teraz cofnąć, teraz do przodu. Okej, przejecha... Nie, nie przejechałem. Jeszcze tu jest! Ej, ale w ogóle to zabawki tu są. Ajej, ej, ej, wypadło mi, traktor mi się rozwalił. Dobra, wiesz co, może z buta to pokonamy. Chodź, spróbujemy z buta, zostaw ten ciągnik. W ogóle tu są wszędzie zabawki, wiecie, ten Woody też mógł się stąd wziąć, nie? Na przykład z takiej skrzynki zabawek. Także, także lepiej to zostawić, tam nie zaglądać. Idziemy sobie dalej, idziemy dalej. Tu kolejne zabawki, tu jakieś samochodziki. Teraz idziemy dalej, wchodzimy i wpadliśmy do wody, dobra. I co my teraz tutaj mamy zrobić? Jest parkour, dobra, okej, widzę. E, widzę, musimy tutaj przejść, okej, tu są drabinki jakieś kolorowe. No to chodźmy po nich. Ciekawe, dokąd one prowadzą. A tam jest chyba jakieś przejście, czy gdzie? U góry nie. Chyba gdzieś tam. No dobra, no to idźmy, idźmy, zobaczymy, czy sobie poradzimy. Hop, siup, a! Nie, spadłem, SmileSlow, mamy problem, to jest ciężkie, to jest bardzo ciężkie. Ten parkour jest bardzo, bardzo ciężki. Uważaj, żeby nie spaść, czekaj, ja pierwszy przeskakuję. Dobra, wchodzimy teraz tutaj na górę. Musimy na drabinki się zahaczyć i dopiero wtedy skakać. Dobra, mi się udaje, dawaj SmileSlow za mną, elegancko, ja już prawie przeszedłem. Teraz na drabinki tutaj, teraz do góry. Wow, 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 ej, nie mogę wejść do góry. Co jest? Aha, muszę tu wskoczyć. Dobra, już wiem, już wiem. Idziemy teraz tutaj. Jakie tajne przejście. SmileSlow! Słuchaj, nie przechodź tego, dawaj tu! <laughs> To jest szkło, to można rozbić, stary, dawaj tu. Po co ja to skakałem? Hop, siup! I, i jesteśmy gdzieś na dole. Wylądowaliśmy. Dobra, ale co to za pomieszczenie? Wiecie co? Fajna przygoda, ale te pomieszczenia to są dosyć straszne. Eee, Okej, okay. Teraz musimy coś chyba poszukać? Nie wiem. Tutaj mamy ogólnie, e, słuchajcie, jakieś, jakieś łoża, łóżka. Nie wiem, może coś pod tymi łóżkami jest, rozbiję je? Nie, tutaj nic nie ma, położę je z powrotem, tak jak były, żeby Woody mi czasem nic nie zrobił, nie? Połóż to łóżko, tu jest jakieś bagno, błoto, tak, ja się w tym topię, patrzcie na to, normalnie jak to śmierdzi, o nie, tylko że jak my stąd mamy wyjść albo się załatwić, normalnie rozwalić, nie mam pojęcia. E, tutaj, tutaj coś jest? Nie, tutaj nic nie ma. SmileSlow, masz jakiś pomysł na to? Co tu zrobić? Ej, tu coś było. Tutaj coś jest. E, mam! Patrz na to! Tu coś jest. Ale, ej, ej, SmileSlow tego dotknął? Co, co, co on zrobił? A, guzik tu jest! Widzi? Yeah! Ej, gracz Smiluś wypadł poza świat, to działa! Dobra, klikam odrodzenie i czy Woody mi wy, mnie wypuści? Poczekajcie, wezmę u-, tą wędkę, wyrzucę, chociaż nie, wezmę ją na chatę, wziąłem ją z chaty. Woody, Woody, halo, jesteś tu? Woody, przeszedłem to, przeszedłem, gdzie jesteś? Gdzie on jest? Ej, SmileSlow jest. Ej, gdzie, gdzie jest Woody? Widziałeś go gdzieś? Nie? A, on ci pewnie kazał tam spawn pointa ustawić, dlatego ty się tam odradzałeś i szybciej to przechodziłeś.
Ej, słuchaj, ale e, nie ma Woody'ego, to chyba jesteśmy wolni, co? I wiesz co, ja już więcej na grzyby nie chodzę, ani z tobą, ani sam. Ja, ja nie chcę więcej takich przygód, te przygody to nie są dla mnie. Wiesz co, wracamy, wracamy do domu, wioska, nie wiem gdzie jest, patrzmy na kompas i idźmy w stronę kompasu. O, kompas pokazuje, żeby iść tam. Także idziemy w tamtą stronę, a wy widzowie możecie iść na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama. Serdecznie was zapraszam, wszystkie linki macie w opisie, także wbijajcie, a ten odcineczek już się kończy, także co, ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, na razie, cześć! Ogólnie, ej, tu jest jeszcze jedno czarne pomieszczenie, w nim nie byliśmy. SmileSlow, czujesz się, żeby do niego wejść, czy nie? E, ej, on kiwa, że tak. Dobra, wiecie co? To już w następnym odcinku, także oglądajcie!